Dobra, kochani, tak jak wam mówiłem, nagram wam za dnia tutaj tą drogę obok wodociągów. Tu asfalt i tu się zaczyna. I spróbujemy to nagrać. Ok? Opa. I sobie jedziemy powolutku. I całkiem, całkiem fajna trasa. Także trochę piachu, kamieni, jak widać. Sobie jadę powolutku teraz. Znaczy szybciej i tak bym nie dał rady, bo mogłoby się dla mnie źle skończyć. Ale jak widzicie, dróżka jest całkiem na razie jeszcze przyjemna. Znaczy przyjemna, cały czas jest przyjemna, ale za chwilę będzie fajnie. Dopiero to, co ten. Teraz nie ma jeszcze tego efektu tu w nocą, jak się jedzie, ciemno, tu krzaki, tu pole. Kurde. Będę miał nadzieję, że jak przyjdzie mi lampa, to będę mógł to nagrać. Bo na razie niestety po ciemku muszę zrezygnować. Chociaż mógłbym z latarką jeździć, ale nie ma tego efektu, jak tak od dołu świeci światło i latarką od góry, no to wtedy jest o wiele bezpieczniej. Można jechać. A tak na razie widzicie, tutaj sobie jadę. Tu za chwilę będzie tu trochę kamieni. Ale co to dla mnie teraz takie kamyczki i piach. Wow. O. Tak. O. O dziwo, założyłem sobie słuchawki. Mam w uszach. Także mógłbym nawet z kimś rozmawiać przez telefon. Ojej, jakie kamienie. Wow. Wow, wow, wow. Dobra, górka pokonana. I zaraz się zacznie ta fajna dróżka. O. Tak. Pierwszy raz jak tu jechałem, mówię, o jaka ten. A później jak zobaczyłem tą wąską ścieżkę, mówię, ja pierdzielę, jak ja tu dam radę, przecież tu takim wąskim się nie da jechać. Teraz to prawie wygląda jak autostrada. No może przesadziłem z tą autostradą, ale ścieżka jest fajna. Jak jeszcze dojdę do wprawy i tak rozpędzony tędy będę leciał, to kurde. O. Tak tu jechałem, jakiś krzak mnie zahaczył w nocy. Jezu, zaraz tak kurde, strach się zrobił. Albo tam coś mi się zaświeciło, jakieś oczy gdzieś w krzakach. Mówię, Boże, albo wilki, nie daj Boże. A dziki też, kurde, mówię. To już tak byłem gotowy. Mówię, kurde, to jak ja tą wąską ścieżką będę szybko jechał przed tymi dzikimi zwierzętami uciekał. Ale niestety, nawet polnej myszy nie widziałem z bliska. Także tyle to z tych dzikich zwierząt było.
Kurde. Trochę już mi ręka boli od trzymania tego telefonu. No ale czego to się nie robi dla rodziny. Mówię, fajna, fajna dróżka. Zwłaszcza w nocy. I wtedy zresztą, co ja będę opowiadał? Przyjdzie czas, to no. Ale też zawsze w każdej chwili można zjechać ze ścieżki. Ale jak nawet wjadę w tą wysoką trawę, to nic się nie stanie. Najwyżej to se pożuję. Chyba że z drzewem się zderzę jakimś, który blisko tego ścieżki rośnie. No to wtedy trochę będzie gorzej. O. Ale reszty zębów nie stracę, kask mam, co nie? Także spoko. Nie trzeba będzie mnie karmić przez słomkę. <laughs> O. I tu był ten moment, w którym zawsze przeprowadzałem kółko, się bałem, że wpadnę tu na dół. A teraz proszę, przejechałem. O, i tu jest kawałek lasu. O. No pięknie, widzicie? Jak fajnie. No. I tu zaraz. I tutaj to jest ten lasek, zaraz tutaj się zbliżamy, taki. To tu sobie robimy odpoczynek. I tutaj się zaraz zatrzymiemy. I ten. Ja wyłączę telefon i może uda mi się puścić to nagranie od razu. No, to na razie trzymajcie się, buziaczki gorące, pa. O, a jeszcze tak o, kółeczko stoi. Oczywiście jeszcze, żebyście mnie widzieli. Tak, dobra.